Dobry wieczór Państwu, Sandra Jędra z Pomorze Zachodnie News Studio. Witamy się z tego pięknego miejsca. Ja myślę, że Państwo domyślacie się dokładnie, gdzie jesteśmy, ponieważ zabieraliśmy Was już tutaj z naszymi kamerami. To oczywiście dach nowej siedziby Urzędu Marszałkowskiego Województwa Zachodniopomorskiego. Piękne piątkowe popołudnie, a w zasadzie już wieczór. I dzisiaj w naszym studiu wspaniali goście, mocno kobiecy skład. Są z nami pani Teresa Furman, Stowarzyszenie Miłośników Kolei Wąskotorowych SEMAFOR w Ińsku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Iwona Spychalska, Fundacja Rogowo. Pani Ewa Hancz, Stowarzyszenie Coolturalni. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Zapytacie Państwo, dlaczego taki kobiecy skład i cóż to za wspaniałe kobiety? Otóż już spieszę z odpowiedzią. Od 2017 roku prężnie w naszym województwie działa, jak dobrze Państwo wiecie, program Społecznik. I to właśnie te panie w swoich miejscowościach propagują ten program i dzięki swoim projektom są w stanie realizować mnóstwo ciekawych pomysłów i również integrować społeczności lokalne. Może zacznę od pani Tereso. Wiem, że tak naprawdę o społeczniku można by było wiele i bardzo, bardzo długo, ale zadam takie, no myślę, dosyć jasne pytanie, ale ono musi paść. Skąd w ogóle przyszedł pomysł w pani głowie, aby wziąć pod uwagę program Społecznik i rozpocząć działanie?
Wszystko wiąże się z rokiem 2018. Jestem jeszcze w poprzedniej epoce, widzę. A za sprawą tego, że utworzyliśmy Stowarzyszenie Miłośników Kolei Wąskotorowych SEMAFOR w Ińsku, chcący podtrzymywać tradycję kolejki, której już nie mamy od 28 lat, podjęliśmy się stworzenia Izby Pamięci, w której przede wszystkim mamy zgromadzone pamiątki po byłych pracownikach kolei. Przynoszą do nas pamiątki również ludzie z zewnątrz, którzy są związani z koleją, niekoniecznie wąskotorową. I ku temu potrzebowi było po prostu pozyskiwanie funduszy. Pozyskiwaliśmy z różnych źródeł, a od 2020 roku z projektu Społecznik. I tak się zaczęła nasza przygoda. W tej chwili jesteśmy już na etapie 8. projektu, także myślę, że to dość dużo.
Ta praca cały czas trwa i tak naprawdę tutaj zostało zaangażowanych mnóstwo, mnóstwo osób, aby ten projekt rozwijał się na stałe. Czy to dzięki temu społecznikowi możemy powiedzieć, że faktycznie jesteśmy teraz na takim etapie, że to już jest moment, w którym jesteście Państwo usatysfakcjonowani, jeżeli chodzi o Izbę Pamięci? Czy nadal tak naprawdę ona się rozrasta i cały czas są jakieś pomysły na różnego rodzaju innowacje?
Izba Pamięci cały czas się rozrasta, bo oprócz projektów ze społecznika pozyskujemy jeszcze inne fundusze, chociażby w ubiegłym roku, gdzie wyremontowaliśmy stary wagon kolejowy, w którym poszerzyliśmy ofertę, gdzie można zobaczyć kolejne zbiory. Natomiast ze społecznika to są wszystko projekty, które mają ofertę związaną z koleją. Więc tutaj nie chodzi li tylko o pieniążki, pozyskiwanie, bo one są bardzo istotne w naszej pracy, ale chcemy przez to podtrzymywać tradycję o kolei i dla młodych, którzy w ogóle nie wiedzą, że w Ińsku kolej wąskotorowa była, i dla starszych, którzy kolejką jeździli, i dla tych, którzy do nas przyjeżdżają na wypoczynek w okresie wakacyjnym, którzy też jeździli, a teraz tylko mogą zobaczyć pozostałości po tym, co jest, co było.
Pani Iwono, w Państwa przypadku również mamy do czynienia z integrowaniem się tak naprawdę wszystkich mieszkańców, zarówno starszych, jak i młodszych. I ta oferta jest naprawdę bardzo bogata. Proszę powiedzieć, co tak naprawdę teraz na tapecie, nad czym Państwo pracujecie i czym zajmujecie się na co dzień, no i jak społecznik wpłynął na te wszystkie działania.
Głównie działania, które teraz prowadzimy, kierujemy do dzieci i młodzieży. Jest to wspaniała i bardzo wdzięczna grupa i kierujemy te działania z takim naciskiem na dzieci z obszarów wiejskich. W związku z tym odbywają się aktualnie półkolonie w formie takiego kampa, gdzie każdy dzień to jest absolutnie wyjątkowa przygoda. Ale w tym roku, w te wakacje realizowaliśmy wspaniały projekt właśnie w ramach programu Społecznik, tak zwany Wakacyjny Uniwersytet Plenerowy. Brzmi tajemniczo, a projekt miał przede wszystkim na celu odczarować troszeczkę wyraz nauka, który może być kojarzony z jakimś takim obowiązkiem.
Zwłaszcza w wakacje.
Zdecydowanie, zwłaszcza w wakacje. No i nagle okazuje się, że ta nauka może zupełnie inaczej wyglądać, że wystarczy impuls, by się działo. No i tak właśnie wyglądały u nas zajęcia z chemii, z fizyki, z geografii, z biologii.
Coś, co tak naprawdę może spodobać się tym najmłodszym, którzy nas teraz nawet oglądają, ponieważ faktycznie nauka poprzez zabawę chyba najlepiej sprawdza się i o tym pani doskonale też wie, zresztą rozmawiałyśmy o tym jeszcze przed wejściem na żywo, ale jest też wiele rzeczy, które państwo realizujecie, czy też dla młodych osób, czy nieco starszych. Dogoterapia, ale nie tylko. Proszę zdradzić, co jeszcze w Rogowie czeka na mieszkańców, ale też myślę, że nie tylko na mieszkańców, również na osoby przyjezdne.
Rogowo jest bardzo małą wsią, więc absolutnie nie zamykamy się tylko w tym miejscu. W tej chwili z naszych zajęć i propozycji, które oferujemy, korzystają absolutnie wszyscy mieszkańcy z gminy wiejskiej Stargard. Przyjeżdżają do nas dzieci ze Szczecina, z Goleniowa, z Gryfina i I warto przyjeżdżać. Już od 15 września wracamy z takimi naszymi zajęciami, które będziemy kontynuować. I tak jak wakacyjny Uniwersytet Plenerowy, za każdym razem podchodzimy troszeczkę w niestandardowy sposób, bo tak jest po prostu najfajniej. To się sprawdza. Więc oferujemy jogę dla dzieci w języku angielskim, gdzie dziecko obcuje z tym językiem tak, jak właśnie się dziecko języka uczy. Będziemy mieć zajęcia yoga family, które pozwolą na ćwiczenie razem z najbliższą osobą. Jest to wspaniałe nawiązanie relacji, taki wspólny czas tylko dla siebie, gdzie mama, czy ciocia, czy babcia nie myślą o obowiązkach domowych, ale są tu i teraz z dzieckiem. Musimy, bo po prostu jest taka potrzeba, jest taka chęć kontynuować zajęcia, które mają taką wdzięczną nazwę Skrzydła dla malucha. Są to zajęcia niesamowite, które rozpoczynają się przedstawieniem teatralnym, w którym dzieci uczestniczą w ścieżkach sensorycznych, po to, by na koniec zejść do pracowni kreatywnej i własnoręcznie coś zrobić. Więc te zajęcia też absolutnie po prostu muszą być kontynuowane, bo są tak potrzebne. No i oczywiście to, co jest bardzo ważne dla dzieci i młodzieży, no to zajęcia sportowe. W związku z tym będziemy kontynuować prowadzenie drużyny sportowej Dąbki Rogowo. Jest to drużyna piłki nożnej chłopców z różnych wsi właśnie gminy Stargard, którzy teraz po 2 latach wspólnego ćwiczenia są najlepszymi przyjaciółmi, nawiązali wspaniałe relacje i powiem, że nie tylko dzieci, bo również rodzice
To się z tym wiąże, tak.
to się z tym wiąże. W związku z tym, ponieważ jest tyle zapytań, jest takie zapotrzebowanie właśnie na ten sport dla dzieci, będziemy otwierać kolejną grupę dla młodszych dzieci od 4. roku życia. Mam nadzieję, że taki projekt związany właśnie z kulturą i sztuką nazywał się Akademia Pani Sztuki, polegał na cotygodniowych spotkaniach ze sztuką. Na spotkaniu z dziećmi mówiliśmy króciutko o jakimś kierunku w sztuce, tak żeby te dzieci zainteresować, a później robiliśmy z nimi w pracowni kreatywnej coś tak nietypowego i tak niestandardowego, co się wpisywało właśnie w ten kierunek sztuki, że jestem przekonana, że wiedza w ten sposób zdobyta zostaje na całe życie. Także mamy wypełnione dosłownie 7 dni w tygodniu.
Ta doba nawet jest rozciągnięta, mam wrażenie.
<laughs> Doba jest czasami za krótka.
<laughs> Jest czasem za krótka. Pani Ewo, pani nie od dziś związana z tego rodzaju projektami, z wieloma aktywnościami. I w jaki sposób społecznik zapisał się u pani w pamięci i w jaki sposób z tym społecznikiem tak naprawdę się to wszystko rozpoczęło w przypadku kulturalnych, ale również w przypadku pani Ewy Hancz po prostu, tak?
W ogóle w życiu. Ja myślę, że ja to wyssałam z mlekiem matki po prostu. Od kiedy pamiętam, moja mama działała społecznie, właśnie też na wsi, w małej społeczności. Tam się chyba troszeczkę łatwiej działa, bo się wszystkich zna. Można łatwiej angażować ludzi niż w mieście. Oceniam to z perspektywy teraz, bo mieszkam w Pyrzycach, czyli no w niewielkim, ale jednak mieście. Mama i jej bracia, w ogóle jako dziecko pamiętam, prawie wszyscy się angażowali społecznie, ten czyn społeczny i tak dalej, to dawno, dawno temu, ale tak było. I jak przeprowadziłam się do Pyrzyc i podjęłam pracę zawodową i taka pierwsza praca właśnie związana z pozyskiwaniem środków to była praca w lokalnej grupie działania. I przecież wiemy, że tam to zaangażowanie społeczne, ten sektor społeczny tak zwany, no to była podstawa działalności. To były inicjatywy lokalne, to była te inicjatywy oddolne, więc i tam postawiłam pierwszy krok. Pomyślałam sobie, że no warto chyba założyć takie swoje stowarzyszenie. Kiedy rozpoczęłam pracę w Pyrzyckim Domu Kultury, ówczesny dyrektor Tomasz Lewandowski, teraz dyrektor Teatru Lalek Pleciuga. Ewa, słuchaj, a może byśmy założyli takie stowarzyszenie, ono by działało przy Pyrzyckim Domu Kultury, byśmy też pozyskiwali środki właśnie na różne działania i sobie pomyślałam, czemu nie. Nazwa właśnie stąd się wzięła, że działalność w kulturze. I to był 2016 rok. Część ludzi, która wtedy z nami zakładała to stowarzyszenie, z nami została. Część jest nowych. Nie jest to duża liczba, jest nas około 10 osób współpracujących, razem działających, angażujących się. No oprócz tego wiadomo, mnóstwo wolontariuszy. I działalność, którą organizujemy, to tak, to zdecydowanie to są okołokulturowe aktywności, czyli wspieramy działalność Pyrzyckiego Domu Kultury, ale nie tylko, bo w perspektywie lat od 21 roku, chyba napisaliśmy wtedy pierwszy projekt do społecznika, to jeszcze wtedy były inicjatywy lokalne, o ile dobrze pamiętam, tam było głosowanie. Można było pozyskać 10 tysięcy złotych i nam się to udało. To był projekt też właśnie z PDK-iem i to był Ptak na tak. I wtedy działaniami objęliśmy cały powiat pyrzycki i we wszystkich tych większych miejscowościach były zorganizowane warsztaty dla dzieci. Jeździliśmy wtedy, budowaliśmy karmniki, potem była wystawa tych karmników, była ścieżka edukacyjna w aplikacji Genially, czyli też online, bo to był ten czas właśnie taki około covidowy, 21 rok, więc takie wszystko się przeniosło do sieci.
Wszystko się przeniosło online. Tak.
O wystawie mówiłam. Były jeszcze takie konkurs był zorganizowany, jakieś takie animacje. No i potem rokrocznie, znaczy rokrocznie, nawet nie, bo społecznik był 2 razy w roku, prawda, ogłaszany, więc za każdym razem próbowaliśmy i brakuje nam 5 tysięcy, żeby zebrała się okrągła sumka 50 tysięcy złotych ze społecznika.
Wspaniale.
Czyli to był ten ptak na tak i 7 innych wniosków. Angażujemy różnych ludzi, bo to są różne działania. Czasem nawet to są zajęcia sportowe. To wiadomo, pobudzanie tej wrażliwości ekologicznej przede wszystkim, ale pod to naprawdę można podłączyć bardzo wiele rzeczy. Od zajęć sportowych po występy artystyczne, po taki fajny projekt był kulturalna ławeczka, czy zielona ławeczka Pyrzyckiego Społecznika. I my mamy siedzibę w Pyrzyckim Domu Kultury i właśnie przed tym budynkiem wpadliśmy na pomysł, żeby tam urządzić taki kącik zieleni, zrobić trochę nasadzeń. Odrestaurowaliśmy 2 ławki, które mieliśmy, żeby nie kupować, wiadomo, bo taka jest idea. No i tą ławeczkę tam postawiliśmy i chcieliśmy jakoś upamiętnić to i szukaliśmy jakiegoś cytatu, który by oddawał właśnie rolę społecznika. No i jak zobaczyliśmy, to był cytat z Einsteina. Jak to szło, że może nie powtórzę tak do końca, ale że, a wiem, kiedy wszyscy wiedzą, że coś jest niemożliwe, przychodzi ktoś, kto o tym nie wie i to robi. I to jest właśnie społecznik. I przed wejściem do PDK-u taka ławeczka stoi i za każdym razem jak wchodzimy, mam nadzieję, że pracownicy też i ludzie, którzy przychodzą, to widzą i sobie myślą, no tak, no tak.
Ale Pani Ewo, coś w tym jest faktycznie, drogie panie, bo ilekroć rozmawiamy w naszym studiu o społeczniku, to faktycznie dywagujemy troszeczkę nad tym, jaka jest siła, a siła jest niewątpliwa osób, które działają przy tego typu projektach, ponieważ trzeba kochać ludzi, trzeba być bardzo aktywnym, zaangażowanym i być może też czasem ta niewiedza troszeczkę <laughs> ratuje. Nie wiemy, co czeka za zakrętem, ale ta chęć pomocy, chęć zdobywania czegoś nowego, integrowania społeczności lokalnych faktycznie pomaga i daje tę siłę. Ale teraz troszeczkę właśnie o tej sile, bo mamy dzisiaj możliwość rozmawiać jedynie z paniami, ale ja wiem, że tutaj potrzeba jest też pracy drużynowej niejednokrotnie. Jak to wygląda w przypadku pań działalności? Tutaj potrzeba niejednokrotnie wielu rąk do pracy. Jak to jest z tym angażowaniem się i integrowaniem jednocześnie?
Od pomysłu do realizacji. Pomysł zawsze się zrodzi, w trakcie nawet Społecznika, którego robimy na przykład na dzień dzisiejszy, tak? I zbieramy później informacje, słuchajcie, chcemy zrobić to i to, chcemy pozyskać pieniążki i no cóż, aplikujemy. Czekamy na wyniki, usilnie czekamy i patrzymy, czy jesteśmy na liście, a później przystępujemy do realizacji i wtedy już wiadomo, że już nie kilka osób, tylko kolejne osoby się angażuje. Do kolejnych osób się pisze, bo jeżeli chodzi o przykład naszego stowarzyszenia, to angażujemy wtedy i szkołę, i koła gospodyń wiejskich pobliskich z naszej gminy, i też Towarzystwo Przyjaciół Dzieci. I również proponujemy udział gminom ościennym, także zaprzyjaźnionym. Dlaczego zaprzyjaźnionym? Bo jeżeli oni robią, również nas zapraszają. I to jest tak świetna rzecz, że mamy współpracę, że się spotykamy z nowymi ludźmi, że mamy pomysły, które wspólnie też potrafimy zrealizować. No i to jest właśnie to, że siła jest w tym, kiedy wiemy, że przyjdą do nas ludzie, że chcą z nami być, że pracujemy. No i wykorzystujemy to, że chcą chcieć, bo to chyba jest istotne, żeby chcieć zrobić to, co inna osoba proponuje, inne grupy proponują. Ta współpraca pomiędzy stowarzyszeniem a innymi stowarzyszeniami, organizacjami i mieszkańcami, którzy nie są zrzeszeni, to jest chyba to, co najważniejsze.
Pani Iwono, tych aktywności w Rogowie jest bardzo dużo. Ile osób pracuje, współpracuje razem z Panią, aby to wszystko faktycznie miało, jak to się mówi, ręce i nogi, aby ta doba jednak, te 24 godziny i te 7 dni w tygodniu wystarczyło zawsze na zrealizowanie wszystkich planów?
Na stałe pracujemy w 4 osoby, ale przy każdym przedsięwzięciu zatrudniane są dodatkowe osoby i w zależności od tego, czego ono dotyczy, no to po prostu szukamy przede wszystkim ludzi z pasją, bo jeżeli chcemy, żeby na wakacyjnym uniwersytecie plenerowym geografia została pokazana z zupełnie innej strony, no to musimy znaleźć osobę, która potrafi w ten sposób o niej opowiedzieć. No i tak na przykład znaleźliśmy prowadzącego, który oczarował dzieci opowieścią o mapach pirackich. Tak bardzo oczarował, że nagle zaczęliśmy mapować teren, mierzyć rzekę, wyznaczać kierunki świata i okazało się, że z tego spotkania, gdzie biegaliśmy z tymi mapami własnoręcznie zrobionymi pirackimi, tak naprawdę została ogromna wiedza w ogóle z zakresu właśnie map.
Geografia nie taka zła się okazuje.
Właśnie się okazuje, że ta geografia nie jest taka zła.
<laughs>
No w związku z tym, w zależności od podjętego tematu, No, szukamy po prostu pasjonatów, szukamy ludzi z wyobraźnią, szukamy ludzi, które kochają dzieci, bo najważniejsze, żeby właśnie dać ten impuls. Trzeba to jednak czuć, a już dzieci później same z nim zrobią to, co najlepsze.
Pani Ewo, jak to wygląda w waszym przypadku?
No u nas, tak jak moja przedmówczyni wspomniała, to wszystko zależy od tego, jaki projekt jest realizowany. Jeżeli organizujemy jakieś zajęcia kreatywne dla dzieci, często one są organizowane w Pyrzyckiej Pracowni Jutra u nas, na którą też zresztą pozyskaliśmy dofinansowanie, ale to z PROW-u, to już był większy, niemalże inwestycyjny projekt, bo takie też udało nam się zrealizować. No to wtedy, jeżeli to mają być zajęcia krawieckie, no to wiadomo, szukamy kogoś, kto umie szyć. Jeżeli to mają być zajęcia jakieś plastyczne, szukamy instruktora plastyki.
A szukacie w mediach społecznościowych, czy w jaki sposób?
Szukamy różnie. Czasem wiemy, mamy sprawdzone osoby, że ta dziewczyna się sprawdzi, ją bierzemy, ją dzieci lubią, wiemy, że jest okej, współpraca jest okej, otwartość jest, kreatywność i tak dalej, bo wiadomo, że czasem są takie sytuacje, że trzeba działać, już nie ma czasu na myślenie.
A wczoraj czasem.
Tak, to są media społecznościowe, to są plakaty, to jest poczta pantoflowa i angażujemy. Czasem jest tak, że sobie myślimy, nie no, skąd my weźmiemy tych ludzi, którzy nam pomogą? Nie możemy tak myśleć, bo nawet czasem najwięksi narzekacze, ich trzeba zaangażować i pokazać im, że są potrzebni, bo myślę, że często to narzekanie bierze się stąd, że człowiek myśli, że nie ma sprawczości, a społecznik daje możliwość sprawczości, pokazania, że jeżeli się chce, to możemy zmieniać to środowisko, ten najbliższy świat wokół nas. To nie muszą być wielkie projekty i wielkie pieniądze. Trzeba po prostu pokazać ludziom, że jak się chce, to można.
Ja myślę, że wiele osób, które nas teraz oglądają, zresztą to jest taki specyficzny czas, właśnie wakacyjny. My jeździmy po regionie, odwiedzamy różne miejscowości, przyglądamy się też tym naszym lokalnym podwórkom i przychodzi nam na myśl być może jakaś zmiana, jakiś pomysł, jakiś projekt. Myślę, że to jest ten moment, w którym możecie panie uskutecznić, że tak powiem, taką odezwę do narodu, do tych niezdecydowanych, żeby być może jak już te wakacje i urlopy się zakończą, wdrożyć te pomysły, wdrożyć te plany i zaryzykować, spróbować swoich sił ze społecznikiem, a jeżeli nie ze społecznikiem, to chociaż odrobinę w jakimś zakresie właśnie tej lokalności. Co byście mogły panie powiedzieć tym wszystkim widzom, którzy właśnie teraz sobie myślą, a no tak, no jest ten społecznik, no ale co ja mogę zrobić? No okazuje się, drodzy państwo, że można wiele. Pani Tereso.
Można zrobić bardzo dużo. Przede wszystkim pomysł, a pomysłów naprawdę może być wiele. Wystarczy tylko spojrzeć wokół nas. To może być i projekt związany z ekologiczny nasadzenia. To może być projekt upamiętniający pewne wydarzenia, bo przecież wielu z nas postawiło tablice informacyjne, tak, które mają upamiętniać pewne wydarzenia, pewne sytuacje z historii chociażby swoich miejscowości. Przede wszystkim nie bać się aplikacji.
Naprawdę pierwszy raz, kiedy podeszłam, żeby aplikację złożyć, bałam się, co tam trzeba zapisać, w jaki sposób to wszystko odnieść, żeby akurat ja, żeby mój projekt się wyróżnił w tym wszystkim. I proszę mi wierzyć, za pierwszym razem, kiedy jeden jedyny projekt wysłałam w ostatniej chwili i otrzymaliśmy go. Więc była to dla mnie informacja. Słuchaj, naprawdę nie jest tak źle. A rozliczenie projektu? Według mnie dziewczyny, wydaje mi się, że jest bardzo prosty. Patrząc na inne rozliczenia, które robiłam które pozyskiwałam pieniążki z różnych projektów, to naprawdę społecznik nie jest trudny. A zmienić można dużo i ludzi zaangażować do projektów naprawdę można. Tak jak dziewczyny powiedziałyście, w zależności od potrzeb jest możliwość pozyskania ludzi, a są naprawdę ludzie chętni, którzy chętnie wyjdą z domu. Z dziećmi jest troszeczkę inaczej, bo dzieciom rzeczywiście trzeba pokazać, co takiego fajnego w tym projekcie będzie. Natomiast tak jak ja się otaczam z osobami już seniorami, tak, 50, 60 plus, to proszę mi wierzyć, że oni bardzo chętnie przyjdą, pomogą, zrobią, cieszą się z tego, że ktoś jeszcze inny przyjdzie i doceni te 6,5 tysiąca krokusów, które posadziliśmy w pobliżu naszej Izby Pamięci.
Pani Iwono?
Ja mam taką podpowiedź, <laughs> bo ja nigdy nie szukam pomysłów, nie wymyślam, one po prostu leżą na drogach, bo nie powiem na ulicy. <laughs>
Trzeba się po nie schylić.
Trzeba się po nie schylić i to, co najlepiej wychodzi, to po prostu słuchanie ludzi, bo ludzie wyrażają swoje potrzeby, mówią, czego im potrzeba, co by chcieli i wystarczy to po prostu ubrać w zgrabną całość, może troszeczkę podkolorować, żeby faktycznie było po prostu najlepiej i realizować pomysły, które nie przychodzą nam do głowy, bo może się zdarzyć tak, że się pomyliliśmy, że to był tylko nasz pomysł, ale jednak które po prostu słychać właśnie na tej ulicy, słychać, nie wiem, w klasach, słychać na zebraniach, słychać podczas rozmów przyjacielskich, sąsiedzkich. I tych pomysłów jest tak dużo, że w zasadzie to ich się nie szuka, tylko się wybiera, które dam radę zrealizować, bo doby nie starcza. Tak więc po prostu no robimy te, które wydają nam się najpewniejsze, najbardziej chciane, takie strzały w dziesiątkę. No ale tych strzałów w dziesiątkę nadal jest tyle, że no, wystarczy dla każdego, zdecydowanie.
Wystarczy dla każdego.
Chciałoby się powiedzieć, im więcej, tym lepiej.
Otóż to.
Bo to się tam właśnie ten pociąg rozpędza.
Pani Ewo?
Ja mam teraz natłok myśli, bardzo dużo rzeczy chciałabym powiedzieć.
Mamy czas.
<laughs> Mamy czas.
<laughs>
Pani Teresa powiedziała, że społecznik jest dosyć prosty. Jest i zdarza się tak, że ktoś wie, ludzie wiedzą po prostu, mieszkańcy, że my pozyskujemy te środki i często mamy telefony, co zrobić, jak zrobić, gdzie złożyć. To często mówię o społeczniku, że to jest bardzo wdzięczny projekt, na nim się można nauczyć, żeby sięgać po większe środki. To po pierwsze. Druga rzecz, żeby zachęcić ludzi, bo okej, nie każdy może być społecznikiem, tak? Bo to się wiąże z poświęceniem swojego czasu, to nie jest praca zarobkowa, z tego się nie wyżyje, nie oszukujmy się, to tak nie działa. Ale i ta praca, choć czasem cicha, często niezauważalna, to ona naprawdę daje długofalowe efekty. Dam taki przykład. Jakiś czas temu, chyba kilka lat temu, jako Coolturalni w partnerstwie z gminą Pyrzyce, bo często potrzebujemy partnera, tak? To często jest potrzebny jakiś grubszy wkład własny, finansowy. Realizowaliśmy taki projekt dla seniorów, który polegał między innymi na tym, że w kilku miejscowościach, właśnie w świetlicach wiejskich, gdzie często są zajęcia dla dzieci, ale dla seniorów nie ma organizowanych żadnych aktywności, to ci seniorzy 2, czasem 3 razy w tygodniu mieli różne zajęcia. Fizjoterapię, rehabilitację, porady prawne, rękodzieło, muzykoterapia i tak dalej. I te projekty się zakończyły. To były jakieś dwa lata z rzędu realizowane. Te projekty się zakończyły. Ja miałam telefony, ale kiedy to znowu będzie? Bo my nie wychodzimy z domu, jak tego nie ma. No to ja teraz mówię oficjalnie, że to będzie, bo w partnerstwie z Pyrzycki Dom Kultury i Gmina Pyrzyce, i Gmina Stare Czarnowo właśnie za chwilę będzie projekt dla seniorów, więc wyjdziemy znów do tych świetlic. I co jest jeszcze ważne, bo tak, jest dużo pomysłów. One czasem leżą na ulicy, wystarczy po nie sięgnąć, ale ja chciałabym powiedzieć, żeby państwo się nie bali zakładać stowarzyszeń. Teraz już nie trzeba mieć stowarzyszeń KRS-owych, żeby pozyskiwać różne środki. Wystarczy to stowarzyszenie rejestrowe. To jest dosyć proste. Jak jest was kilka osób, macie pomysł, wiecie, że dacie radę to zrobić. Nie, nawet jeżeli potrzebujecie pomocy przy rozliczeniu, są różni ludzie, którzy są w stanie wam pomóc ten pierwszy czy drugi raz, ale żeby się nie bać, bo w sołectwach, na przykład sołectwo, no ono nie może wnioskować, prawda? Może chyba jako grupa nieformalna, ale no sołectwo nie ma tak jakby osobowości, a przecież wiemy, że na wsiach, szczególnie rady sołeckie, sołtys, czy jeszcze jacyś inni ludzie, mieszkańcy po prostu, no chcą coś zrobić, ale myślą, że no nie ma jak, bo jako sołectwo nie możemy. Załóżcie stowarzyszenie. Tak jak się zakładają koła gospodyń wiejskich przecież teraz, tak?
To wcale nie jest skomplikowana procedura.
To wcale nie jest skomplikowana procedura. I przecież nie trzeba pisać dużych projektów. Można społecznik, teraz mikrodotacje, przecież nowe FIO. To są To są wystarczające pieniądze na realizację takich właśnie lokalnych potrzeb.
Czego paniom życzyć? Bo tego, żeby doba była czasem troszeczkę dłuższa i tydzień był bardziej elastyczny, to już wiemy. Czego życzyć społecznikom, drogie panie?
Zdrowia, wielu pomysłów i dobrych ludzi wokół siebie, których mamy,
Żeby byli.
ale żeby byli, żeby byli. Może nie na każde zawołanie, ale chodzi o to, że jeżeli realizujemy projekty, to realizujemy projekty dla nich również i po to, żeby po prostu do nas przychodzili, chętnie przychodzili, a na pewno tak będzie.
Pierwsza myśl jest zazwyczaj najwłaściwszą odpowiedzią, więc chyba będę bardzo szczera. Najbardziej życzyłabym Fundacji Rogowo, żebyśmy posiadali infrastrukturę w postaci budynku, ponieważ nasz teren to jest teren najpiękniejszy na świecie, cudowny przyrodniczo, teren, na którym się wspaniale czują dzieci, ale pogoda w Polsce jest kapryśna i jesteśmy absolutnie ograniczeni do tych miesięcy letnich z pełną pulą na działań.
A działań jest na cały rok.
A działań jest na cały rok. W związku z tym, no tak będę szczera, najbardziej brakuje nam po prostu miejsca pod dachem.
No to trzymamy za to kciuki i mam nadzieję, że może oglądają nas osoby, które będą w stanie nam również te kciuki trzymać, ale nie tylko trzymać kciuki, a i wesprzeć w tym działaniu. Pani Ewo.
Prosimy.
Ja życzę wszystkim społecznikom tego, żeby umieli zatroszczyć się o swój dobrostan psychiczny przede wszystkim, tego, żeby zawsze mieli poczucie, że to, co robią, jest potrzebne, czasem niezbędne, żeby mieli przy sobie, obok siebie kogoś, kto ich motywuje i właśnie tej dobroci i życzliwości przede wszystkim. Tego nam wszystkim potrzeba. Uśmiechu, życzliwości.
Szczęścia ile się da, dobrych ludzi wokół, tak sobie sparafrazujemy pewną piosenkę bardzo dobrze wszystkim znaną.
Tak. Tak.
Drogie panie, serdecznie wam dziękuję za to spotkanie. Wiem, że było dość trudno znaleźć ten moment w tygodniu, bo mnóstwo aktywności, ale cieszę się i mam nadzieję, że udało nam się zainspirować naszych widzów, no i przyszłych społeczników, drodzy państwo. Mam nadzieję, że jesteście właśnie tam po drugiej stronie. Nie bójcie się działać. Program Społecznik działa prężnie od 2017 roku i uwierzcie mi, będzie działał jeszcze wiele, wiele lat. Dlatego macie szansę na to, aby realizować swoje projekty, tak jak zresztą rozmawiałyśmy. Tych pomysłów jest mnóstwo, wystarczy tylko się rozejrzeć dookoła. Życzę Państwu dobrego wieczoru, paniom serdecznie dziękuję i mówię do zobaczenia.